100 kroków do Twojej przemiany, które zmienią Twoje życie. Usiądź wygodnie, zamknij oczy, weź głęboki oddech. Policzmy razem od 5 do 1. 5, 4, 3, 2, 1. Teraz jesteś w pełni obecny, obecna, gotowy, gotowa do refleksji. Pozwól mi poprowadzić Cię do głębokiego skupienia i odnalezienia wewnętrznego spokoju. Przestań porównywać się z innymi, zacznij żyć swoją prawdą. Porównywanie się z innymi to najcichszy sabotażysta Twojego spokoju, Twojej odwagi, Twojej energii. Kiedy skupiasz się na tym, co mają inni, tracisz z oczu to, kim naprawdę jesteś. Ten krok pozwoli Ci spojrzeć do środka, odnaleźć swoją prawdę i wrócić na własną drogę, bo tylko tam znajdziesz prawdziwe spełnienie. Porównujesz swoje tempo, sukcesy, wygląd lub życie do innych? Media społecznościowe odbierają Ci radość z własnych osiągnięć? Czujesz, że gubisz siebie w cudzych historiach? A może zaczynasz wątpić w siebie? Czujesz, że inni idą, są lepsi, są bardziej. Tracisz kontakt ze sobą przez oczekiwania otoczenia. Porównywanie się to złodziej radości. To więzienie, które budujesz sam, klik po kliku, myśl po myśli. Widzisz kogoś, kto osiągnął coś szybciej i zamiast poczuć inspirację, pojawia się w tobie głos. Dlaczego nie ja? Dlaczego jestem z tyłu? Czemu moje życie wygląda inaczej? Ale ten głos nie mówi prawdy. On mówi tylko historię, którą stworzyłeś nieświadomie. Nie znasz całej ich drogi. Nie znasz bólu, który nie trafił do zdjęcia. Nie znasz walk, które nie zmieściły się w relacji. Porównując się, tracisz połączenie z tym, kim jesteś naprawdę. Z twoim rytmem, twoim tempem, twoją misją. Zobacz siebie. Codziennie przeglądasz życie innych. Każde ich osiągnięcie przypomina ci o twoich brakach. Zamiast działać, paraliżuje cię poczucie bycia gorszym.
Mijają dni, tygodnie, miesiące i nagle budzisz się i widzisz, że nie żyłeś sobą. Próbowałeś być kimś innym i nadal nie czujesz się spełniony, bo nie można wygrać wyścigu, który nie jest twój. Poczuj ten żal, ten ciężar, tę stratę. Tylko przez chwilę, bo zaraz puścisz. A teraz wyobraź sobie, że wstajesz rano i nie porównujesz się z nikim. Patrzysz na siebie i czujesz akceptację. Podejmujesz decyzję nie dlatego, że tak robią inni, ale dlatego, że ty tak czujesz. Widzisz siebie na swojej drodze, krok po kroku, w swoim rytmie, ze swoim sercem jako przewodnikiem. I to wystarcza, bo jesteś sobą, a to największa moc, jaką możesz mieć. Wyobraź sobie i zobacz to.
Żyj swoją prawdą. To jest Twój czas, Twoje życie, Twoja historia. I nie porównuj swojego rozdziału pierwszego do czyjegoś rozdziału 10. Teraz weź głęboki oddech, poczuj, jak wracasz do chwili obecnej, pełnej spokoju i jasności. Każda myśl, którą przeanalizowałaś, przeanalizowałeś, to mały krok w stronę zmiany. Gdy poczujesz, że jesteś gotowy, gotowa, otwórz oczy. Z nową perspektywą podejmij następny krok. Działaj świadomie i z pełnym zaangażowaniem. Działaj, buduj, kreuj. Bądź najlepszą wersją siebie. Wspaniałości.